Chodź, pokażę Ci, jak spędziłam jeden dzień w Hanoi, stolicy Wietnamu. Zaraz po śniadaniu ruszyliśmy do Ngoc Son Temple. Jest to najczęściej odwiedzana świątynia w Hanoi. Znajduje się na małej wyspie w północnej części jeziora Hoan Kiem, połączonej z brzegiem jeziora mostem zbudowanym w klasycznym wietnamskim stylu. Wejście do świątyni jest płatne, a cena biletu to pięćdziesiąt tysięcy dongów za osobę, czyli osiem złotych. Po wyjściu ze świątyni złapaliśmy rikszę rowerową na ulicy i przemierzając uliczki Starego Miasta ruszyliśmy do kolejnej świątyni. Świątynia Literatury to druga świątynia, jaką odwiedziliśmy w Hanoi. Jest to jedna z największych atrakcji Hanoi oraz symbol wietnamskiej stolicy. Kompleks świątyni składa się z kilku dziedzińców. Kiedyś na terenie świątyni znajdowała się Akademia Cesarska. Do świątyni przychodzą studenci i uczniowie, aby zapewnić sobie pomyślność na egzaminach. Wstęp do świątyni jest płatny, bilet kosztuje siedemdziesiąt dongów za osobę, czyli około jedenaście złotych i dwadzieścia groszy. Train Street to kolejne miejsce, które odwiedziliśmy w Hanoi. Jest to jedno z najbardziej niezwykłych i rozpoznawalnych miejsc w stolicy Wietnamu. Życie tutaj toczy się na torach kolejowych, a turyści gromadzą się w kawiarniach po obu stronach, żeby zobaczyć przejeżdżający pociąg. Polecam każdemu odwiedzić to miejsce, kto będzie w Hanoi, a godziny przejazdu pociągu znajdziecie w opisie pod filmem. Mauzoleum Ho Chi Minha to kolejne miejsce, które odwiedziliśmy w Hanoi. Bilet wstępu do mauzoleum kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy dongów, czyli cztery złote. Tran Quoc Pagoda to trzecia świątynia, którą odwiedziliśmy w Hanoi. Jest to najstarsza buddyjska świątynia w stolicy Wietnamu. Leży na niewielkiej wysepce nazwanej Kim Ngu na jeziorze Zachodnim. Wstęp do świątyni jest darmowy. Pamiętajcie o odpowiednim stroju, który zakryje wasze kolana i ramiona. W przeciwnym razie będziecie musieli kupić specjalne chusty. Old Quarter, czyli Stare Miasto, to tutaj bije serce Hanoi. Jest to miejsce, w którym trzeba być, będąc w stolicy Wietnamu. Spędziliśmy tutaj późne popołudnie i wieczór, przechadzając się uliczkami Starego Miasta. Początkowo poruszanie się po ulicach jest bardzo ciężkie, ponieważ ruch uliczny jest bardzo duży, a piesi spacerują tymi samymi ulicami, co jeżdżą skutery i samochody, ponieważ chodniki są zastawione przez skutery, garkuchnie i stragany. Będąc na Starym Mieście koniecznie musicie spróbować ulicznego jedzenia, czyli tak zwanego street food. Zapisz rolkę na później, ponieważ może pomóc Ci w zwiedzaniu Hanoi i zaobserwuj mój profil po więcej podróżniczych treści.